Popatrzcie, jakie piękne są te figurki.
Ruchomą szopkę.
A ruchoma szopka jest w drugim pomieszczeniu.
Fajne wszystko. A ten co łowił
A to jest pan rzeźbiarz, który rzeźbi wszystkie te figurki.
i ten co maluje.
A ktoś tutaj łowi ryby?
Ta mała. Tak tam
Także kochani,
Dla mnie też malutka, bo ja już
właśnie tak jest.
Jeden się nie rusza też.
Wi- widzieliście dzieciątko?
Tak.
Karmiącą, a u świętego Józefa, który dzieciątkiem.
Tak.
To, ale kochani, to jest
A ten to się też nie rusza.
to obraz
Tak. Tamta rodzinka aniołów.
Wszyscy
Nie rusza się tamta. Ale aniołki jak...
A ja to, co się wydarzyło, opowiadam szopką. Bo szopka, kochani, z nazwy kojarzy wam się z Bożym Narodzeniem. Może tak być. Ale szopka też jest dla mnie formą plastyczną, obrazującą coś, co się wydarzyło i konsekwencje tego, które nas dotyczą w związku z tym. Kochani, popatrzcie, widzicie na samym środku szopki drzewo? Oczywiście nawiązuje do drzewa poznania dobrego i złego. A co się stało pod drzewem? Co zrobił Adam i Ewa? No.
Zebrali jabłko.
I, i tam leży ten jabłuszko. Właśnie leży to jabłuszko.
Ja nie widzę. Ja widzę.
Przyczyna grzechu pierworodnego.
Szyszka.
Nie, to leży jabłuszko tam u góry pod drzewem. I kochani, stał się straszny grzech. Złamali ludzie prawo Boże, a Bóg tak prosił, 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 nie ruszać z tego drzewa. Toż sobie jednak pozwolili, niestety to ich zgubiło. Co było przyczyną takiego, a nie innego postępku? Przede wszystkim co? Wąż, kusiciel, diabeł toż skusił Ewę i Adama. Mówi, a co wy tak ciągle wszystkich słuchać musicie? Pana Boga bez przerwy, tylko to wolno, tego nie wolno. A co wyście nie dorośli, czy co? Sami podejm, weźcie swoje sprawy w swoje ręce. A, a jabłka, mówię wam, są smaczne. No i to też Ewa z Adamem spróbowali je zjeść. No i niestety nawet nie dokończyli. Zaraz zostali co? Wygnani do, z raju. Ale to nie jest tak, że wygnani, po prostu musieli odejść. No i co? Siedzimy na tej ziemi i płaczemy, prawda? Niektórzy się śmieją, w zależności od sytuacji. Tu, jak widzicie, Matka Boska Częstochowska jest przy żłobku. Ona po prostu Ma sen. Taki sen, poprzez który ukazało się drzewo i tych cieśli widzi i oni opowiedzieli, że ten krzyż szykują dla jej syna. A syna Boga, ona jest Bogu rodzicą.
Ja byłam tutaj.
I tak też on zbawi ten świat. Ukazały się takie dziwne znaki na dłoniach i stópkach tego dziecięcia, taka, y, pokazująca, że u podstaw życia jednak jest miłość, a nie się całuje. W każdym razie najważniejsza jest miłość.
Tutaj.
Więc nie, z tego zrodzą się owoce grzechu pierworodny, ale w końcu zmazany zostaje ten grzech poprzez chrzest.
A ja nie.
No i dalej to życie idzie aż do końca. A końcem naszego życia mówią, że koniec naszego życia znaczą ptaki. Właśnie, zaczyna się od narodzin człowieka czy Boga, znaczą to krzyżyki, ale i też nasz znaczą śmierć ptaki, to są wróble. U nas w tych okolicach znaki śmierci są właśnie wróble.
Tylko ochronię qualify.
W każdym razie legendy, to są legendy, jeszcze raz zaznaczam, których tu bardzo dużo. I zwróćcie uwagę na górę. Patrzcie, ile aniołów. Całe to się nazywa zastępy aniołów.
My tam właśnie byliśmy. A tam
Czuwają nad tą szopką. No i tak to, kochani, wygląda. No i te pająki, te kwiaty bibułkowe. Tak, słucham.
My byliśmy właśnie w tym zamku.
Tak jest, ale co? Byliście w nocy?
Nie.
Nie, a, no.
Dzisiaj! Dzisiaj!
No nie, w nocy myślałem, w nocy są duchy. Duchy takie łażą, że nie wiem.
Ja się Nie istnieją nie ma
A bardzo dobrze, ale myślałem, że was nabiorę, ale jednak nie nabrałem was, no.
Bo mama mi mówiła, że nie żyją duchy.
No
Moja mamusia też.
pewnie, że tak. To znaczy ja wierzę w duszę, ale w duchy nie.
I nie istnieją. Tosia wierzy w diabła.
Ale nie wiem dlaczego, jeżeli nie wierzymy w te duchy, dlaczego wieczorem się boimy w nocy.
A ja też. Bo diabły to są takie głupie.
Bo diabeł
A no jednak duchy, widzisz, no jednak czegoś się boimy, ale dlatego, kochani, pokazałem coś fajnego.
Ja jednak się trochę Ja, boję. Ja jestem wiertarką.
Pokazałem, słuchajcie, pokazałem,
Ja ręce się tak. Tak.
jak widziałaś, powiedz mi, bo ja pierwszy raz o tym słyszę, no powiedz mi, jak ta dusza wygląda twoja? Jak ona wygląda? Ojejku, a wiesz, a to jest moja dusza, dlatego mu pytam, to jest ten kościółek. Więc ja stworzyłem swoją duszę w takiej formie, jako taki, taki kościółek malutki, który służy mi do tego, żeby po prostu wierzyć, tworzyć, no i tak to wygląda. W piwnicy, tak, gdzie dawniej były produkty składane jak różna żywność, jak ziemniaczki, mleko, bo było chłodno, więc to były takie lodówki. Ale też muszę powiedzieć, że to wszystko, co tutaj się znajduje, jest zrobione przeze mnie, wystrugane z drewna. Mówię tak, jak to wygląda.
Daj ten upiór zamknięty.
Może wygląda prawdziwie, ale on jest wykonany z drewna. Dlaczego? Po co? Żeby straszył?
Tak.
Nie, nie.
Ja chciałem pokazać, że na zamku w Olsztynie miało miejsce dziwne zdarzenie. W tej wieży tam, tej wielkiej, wysokiej, widzieliście taki komin, nie? To tam wewnątrz jest loch. I tam król kazał wtrącić tegoż, taki podobny był. No i tego właśnie Maćka Borkowica, to, to taki wojewoda, taki urzędnik, który rządził, ale źle rządził. I go król mówi, dość z nim do lochu, toż go tam umieścił. Muszę powiedzieć, że nieszczęście się stało, on umarł z, z zimna, bo wiecie, w lochach jest bardzo zimno. Co dzisiaj, co niektórzy, no niestety, zapominają się i wchodzą do lochów, pomimo tego, że jest bardzo zimno.
A ten człowiek...
I nieraz zmarzną i się przeziębią. Posłuchajcie, co się stało. Jeszcze jedna rzecz, do dziewczynek apeluję.
A proszę pana, proszę pana.
Dziewczynki, posłuchajcie, coś ważnego mam, mam do powiedzenia. Bo niektóre dziewczyny nie uważają i bardzo źle robią. O co chodzi? Po dziesiątej wieczór żadna dziewczyna z domu nie wychodzi. O dziesiątej to się już powinno dobrze spać. A najlepiej jeszcze wcześniej spać. O dziewiątej. A o której idziecie spać zawsze? O...
Ja, o siódmej. O siódmej.
Ojej, posłuchajcie, bo mówią, że dziewczyny, które wychodzą po dziesiątej wieczór, tu w Olsztynie, to może, może tak się zdarzy, że spotka bardzo fajnego chłopca.
Ja nie wiem, bo ja gram.
Ale ten chłopiec to może być diabeł. Dlatego proszę was, nie, z domu nigdy nie wychodzić po dziesiątej wieczór. A najlepiej iść spać o dziewiątej, bo mówią, że tu się kręci diabeł. Ale w okolicach zamku, ale nie u was. A on, że puszcza oko perskie, to muszę wam powiedzieć, że on jest zrobiony z drewna też.
Ale proszę
A to, że mruga, to ja tutaj mam taki palec.